Moi drodzy, witam Was serdecznie w grudniowych polecanych zestawach komputerowych. Wczoraj był Mikołaj, mam nadzieję, że Wam przyniósł fajne prezenty. Koniecznie napiszcie mi jakie, jeżeli jakieś fajne. Jeżeli nie fajne, no to bardzo mi przykro. Ja też nie dostałem niczego, bo na tym polega dorosłość, w szczególności kiedy się mieszka samemu. A tymczasem tylko szybciutko jeszcze powiem na samym wstępie, że w grudniu naprawdę jest dużo zmian, dużo wydaje mi się fajnych zmian, bo mimo tego, że ceny są wyższe paradoksalnie, to jednak ogólnie te przedziały cenowe dało się poukładać tak, że wydajność w nich wzrosła. Taki paradoksik. A tymczasem nie przeciągam i lecimy z polecanymi zestawami na grudzień 2022 jeszcze. Zestaw numer 1, złotych 1000 i o dziwo w końcu mam co komentować, bo okazuje się, że zaszły zmiany. Bardzo, bardzo małe, ale jednak zaszły. I muszę od razu podkreślić, że komputery za 1000, 1300 i 1700, mimo tego, że się zmieniły, to nie zmieniło się do nich podejście, czyli to są najbardziej basic maszyny do biurowych absolutnie zadań i sobie nawet nie myślcie, że będziecie w stanie w tych komputerach grać. Znaczy, okej, maszyna za 1000 zł, która tam jest delikatnie droższa, to jest naprawdę totalnie biurowa maszyna, ale dokładając 300, nawet niecałe 300, już się robi interesująco, bo wpada i trójka generacji 10, czyli hipotetycznie dokładając tej kartę graficzną, no coś tam dałoby się już odpalić, gdyby nie to, że tutaj mamy tylko i wyłącznie 350 W w zasilaczu i bardzo skromną obudowę bez wentylacji, więc bierzcie poprawkę, że GT1030, może 1650 do tej obudowy to jest taki racjonalny maks. Oczywiście wiadomo, jak się tutaj dołoży mocniejszy wentylator na front, jakiś przykładowo dmuchający takim, nie wiem, 1300-1500 RPM-ów, no to on tą obudowę przedmucha, ale wtedy znowu będzie troszkę głośniej, więc coś za coś. Ja przykładowo w tej obudowie umieściłem RX 6600 XT i ta karta dochodziła w tej obudowie do 70, około 7 stopni, co nie jest może krytyczną temperaturą, ale dość wysoką. Poza tą obudową ta karta ma normalnie około 60-65 stopni, więc no czuć różnicę umieszczania w tej obudowie wydajnych kart, ale nie o tym, nie o tym, a na przykład o zestawie za 1700 zł prędzej. I tutaj ponownie zmiana, bo Ryzen 5 4600G na płycie ASRocka B450, swoją drogą całkiem ciekawie zaprojektowanej płycie, no i z podstawowym zasilaczem ponownie w treku, ale podkreślam, do tych 2000 zł nie myślimy raczej o graniu, myślimy po prostu o biurowej, szybkiej edycji plików. W kwocie 2200 zł można było coś podziałać, pokombinować hipotetycznie z dedykowaną kartą graficzną, ale byłaby to bardzo mizerna karta graficzna dedykowana, więc stwierdziłem, że zrezygnuję z Intela, ale dam Wam tutaj w opcji Ryzena 5 5600G, ponieważ po pierwsze te procesory są znowu dostępne, są w sumie w spoko cenie i też przy okazji, patrząc na możliwości tego budżetu, da się tutaj użyć obudowy, która jest większa i w przyszłości dzięki mocnemu zasilaczowi na przykład tutaj umieścić kartę graficzną dedykowaną pokroju, no nie wiem, RTX 3060 czy chociażby też Radeona RX 6600, no właśnie tego z XT bądź bez. I na takim zestawie naprawdę już się całkiem sensownie pogra. A biorąc pod uwagę, że startujemy od kwoty 2200 zł, mamy bardzo szybką pamięć RAM, całkiem fajny dysk i tak jak powiedziałem wcześniej, duży zasilacz, przewiewną obudowę, no to jest to bardzo fajna baza do zbudowania sobie czegoś gamingowego. Jako alternatywa też stworzyłem coś takiego, to jest koszyk za 1999 zł z Cruxem Waco, który ma tam RGB, nie wiadomo, jakieś tam inne bajery, szmajery. I jest tu i piątka 10. generacji, ale to jest zestaw bez dedykowanej karty graficznej i bez zintegrowanej karty graficznej, czyli ten zestaw nie odpali. Ale stworzyłem też taki koszyk, też taką bazę, gdyby ktoś chciał przykładowo sobie do tego swoją starą kartę graficzną wrzucić i ten koszyk Wam udostępniam w przypiętym komentarzu. W chwili obecnej moim zdaniem najciekawszy taki secik, który można za 2000 zł sobie złożyć, żeby zacząć przygodę no właśnie, z czym? Z jakimś gamingiem. Tutaj tylko muszę sprawdzić, czy ta płyta główna ma tyle złącz pod wentylatory. Podejrzewam, że nie ma. I ewentualnie Wam dorzucę trójnik do koszyka, żeby się nie okazało, że nie macie do czego wentylatorów podpiąć. No i tak jak właśnie myślałem, mamy tylko dwa, no tak, mamy tylko dwa złącza Sysfan, więc tu będzie potrzebny trójnik, ale Wam trójnik dorzucam i trzy wentylatory do tej budy będzie można podłączyć. Bardzo fajny secik jako alternatywa. Przyspieszamy tempo, 2600 zł i pierwszy komputer z dedykowaną kartą graficzną. Niestety te ceny się znowu zmieniły i wyleciał tutaj GTX na rzecz RX 6500 XT, więc w kwocie tych ponad 2,5 tysiąca mamy bardzo podstawową jednostkę do prostych gier, ale jednak już jakichś tam gier. Może niekoniecznie to będą ustawienia wysokie, prawdopodobnie średnie, ale w większości nawet tych nowszych tytułów, no właśnie tych średnich, niskich, Full HD sobie na takim zestawie można bez problemu pograć. I więcej nie ma co komentować. Lecimy do zestawu za 3100 zł, a on oferuje już dużo wyższą wydajność. Nie ma jeszcze komputera w wersji stworzonej przez widzów, bo widzowie go nie stworzyli, a ja sam jeszcze nie uzupełniałem tutaj tego linka, on będzie zaktualizowany prawdopodobnie, więc obserwujcie tutaj, czy zmieniła się data, jak zmieniła tej data, to znaczy, że ten link jest, ale jeżeli dalej jest 7 grudnia, no to się nie zmieniła. Natomiast mamy tutaj zestaw z i5 i z kartą, która aktualnie znowu przestała być dostępna, mimo że chwilę temu jeszcze była. Pierwotnie, oryginalnie tutaj była właśnie karta od EVGA GTX 1660 Super, bo była za 1200 zł. Pewnie jak ten film będziecie oglądać, to tu będzie już ta karta podmieniona znowu na jakąś adekwatną w chwili obecnej, która jest dostępna w x-komie. Najpewniej to będzie po prostu tam chyba 5 dych droższy był GTX 1660, no chyba że ta karta wróci, to się zobaczy. W kwocie 3,5 tysiąca mamy natomiast zestawienie i3 12 generacji z RX-em 6600 bez dopisku XT. I oczywiście też już taki wstęp do nowej generacji procesorów Intela, czyli do generacji 12 i 13. Gdyby ktoś sobie chciał tutaj wrzucić w przyszłości i piątkę, może nawet i siódemkę, będzie to oczywiście jak najbardziej możliwe. Tak samo jak w kwocie 3900 zł będzie możliwe bardzo przyjemne granie, bo mamy tutaj w tym momencie już nie i3, a i5, więc brak ograniczeń w procesorze. Szkoda, że jednak ciężko tu było upchać lepszą kartę graficzną, więc przystałem przy RX 6600 nadal. W szczególności, że tą kartę testowałem ostatnio i faktycznie no, wypada ona w Full HD w sumie nie najgorzej. Jeżeli kogoś interesuje głównie granie Full HD i nie interesuje go streamowanie, ani na tego typu inne aktywności profesjonalne, półprofesjonalne, to taki zestaw będzie dla niego akurat jak znalazł. Ewentualnie, jeżeli komuś brakuje tutaj świecidełek, innych takich upiększaczy, macie ledziki tutaj dorzucone w zestawie, szybszy dysk i więcej RAMu, gdyby ktoś sobie chciał ten zestaw podciągnąć, sprawdzajcie polecane rozszerzenia zestawu, tam się znajdują zawsze najfajniejsze opcje właśnie w tym temacie. A w temacie 4600 zł mamy w ogóle rewolucję, bo mamy komputer dla gracza i mamy komputer dla gracza i streamera, tak sobie to nazwałem. I to są w ogóle ciekawe konfiguracje, bo tak, w x-komie w tym momencie jest jakaś dla mnie niezrozumiała sytuacja cenowa, bo niby hipotetycznie za Radeona RX 6600 XT powinniśmy zapłacić jakieś pi razy drzwi 1000, ja wiem, 600, 700, 800 zł, ale nie ma go w x-komie właściwie w tej cenie w ogóle, natomiast jest w cenie około 2100 czy tam 200. Natomiast podejrzewam, że te właśnie MSI zostały z jakiegoś innego rzutu w sklepie, może były kupione po prostu wcześniej, po niższej cenie hurtowej, w związku z powyższym x-kom może je sprzedawać również w niższej cenie. No i w związku z powyższym MSI Radeon RX 6700 XT znalazł się w tym zestawieniu i kosztuje 1999 złotych.
No i będzie prezentował bardzo fajną wydajność, ale pod warunkiem, że mówimy o wydajności pod kątem grania, bo jeżeli by Was kusiło postreamować, to w tej sytuacji macie RTX 3060 i ogólnie karty graficzne Nvidia polecam osobom, które nie chcą tylko i wyłącznie grać, ale grać i robić coś jeszcze. No i przy okazji, tu jest generacja 12, więc tak jak powiedziałem też wcześniej, wstęp do kolejnych upgrade'ów na najnowszej platformie. Natomiast tutaj jest wydajniejsza karta, jeżeli chodzi o czysty gaming, ale też procesor generacji wcześniejszej, czyli 11. No i w związku z powyższym jest to setup, który nie będzie oczywiście odstawał wydajnością od tamtego, ale no będzie bardziej ograniczony pod kątem rozbudowy, no o tyle, że tutaj nie zmienicie już generacji procesora, a tylko zmienicie ten procesor na wyższy model, czyli na i7 bądź na i9. Niczego jednak nie będziecie musieli zmieniać, jeżeli kupicie komputer za 5,5 tysiąca, przynajmniej pod kątem wydajnościowym, bo za 5,5 koła w tym miesiącu da się o dziwo kupić zestaw już z RTX-em 3070, na którym to można bardzo sensownie, sympatycznie i przyjemnie pograć. Tym bardziej, że procka można nawet delikatnie by było podkręcić, w szczególności biorąc pod uwagę, że mamy tutaj fajną płytę główną, całkiem już domyślnie szybki RAM, no i oczywiście jeszcze pojemny dysk, nawet takie na wyrost, ale jednak chłodzenie. Mocny zasilacz pod kątem też rozbudowy dobrany, no i przewiewną skrzynkę, nową generację iReadów, które już w pierwszej generacji na mnie zrobiły bardzo dobre wrażenie, a w tej drugiej to tylko i wyłącznie jest lepiej. Więc bardzo fajny zestaw, ponownie dla gracza i dla streamera, z uwagi na to, że mamy mocny procesor i kartę graficzną z kodekiem NVENC. 6800 zł. Pierwotnie ten zestaw był trochę inaczej zrobiony, ale ostatecznie podjąłem decyzję o zmianie i wylądowała tutaj znowu i5 12400F z RTX-em 3070 Titanium. To jest smutne, że wydając prawie 7000 blokujemy się w pewnym sensie na tym RTX 3070 Titanium i nie możemy nawet przeskoczyć o tą półeczkę wyżej. Znaczy moglibyśmy tnąc koszta na wszystkim, ale to nie o to chodzi. Najważniejsze jest to, że ten zestaw naprawdę już, jeżeli ktoś myśli tylko i wyłącznie o gamingu, w 1440p, Full HD to nawet nie wspomnę, to 100 klatek jest absolutnie osiągalne chyba w praktycznie no, każdej jednej grze. No chyba, że ktoś, nie wiem, będzie wszystko na ultra z ray tracingiem, no to nie, ale jeżeli ktoś będzie grał z DLSS-em, z jakimś tam uśrednionym ray tracingiem, to nawet okolice 100 klatek przy tym zestawie są absolutnie osiągalne. Tak samo jak osiągalne są bardzo, ale to bardzo dobre ustawienia, no i ogólnie osiągi, wybierając zestaw za 8,5 tysiąca, z tą różnicą, że oczywiście mamy tutaj komputery dwa. Dla profesjonalisty tak zwanego z bardzo wydajnym Ryzenem 9 oraz zestaw za 8,5 tysiąca dla profesjonalisty i gracza. I z obu tych zestawów nie wiadomo dlaczego wyparowały mi gdzieś tutaj płyty główne, nie wiem czemu, czy to może zniknęły, czy to może coś sknociłem.
Otóż zniknęły. To był Gigabyte B550 Aorus Elite. Natomiast podejrzewam, że one zniknęły po prostu temu, bo te zestawy już od rana są dostępne na stronie i pewnie ludzie już kupili te zestawy, a w związku z powyższym płyty zniknęły. Ok, tu płyta jest, tylko po prostu zapomniałem jej dodać do zestawienia, zaraz to poprawię, a tutaj tego gigabajta po prostu na coś innego podmienię. Niemniej jednak 8,5 tysiąca to jest taka ilość pieniędzy, że pogracie totalnie komfortowo na najnowszej generacji, jeżeli chodzi o Intela. No i tutaj jeżeli chodzi o AMD-ka, to po prostu nawet nie tyle, że pogracie, ale też i wyrenderujecie, i obrobicie sobie coś tam, co tam tylko będziecie sobie chcieli. A jeżeli byście woleli coś, nie wiem, gotowego, już złożonego, już sprawdzonego, też funkcjonującego w testach na kanałach YouTube'owych różnych twórców, to dorzuciłem też tutaj obok są alternatywne zestawy marki x-kom, marki x-kom Gamer. Moi drodzy, ja już nie będę przeciągał i ten odcinek dosyć długi wyszedł. Pamiętajcie, że aktualizacje polecanych będę starał się robić dużo częściej, jeżeli chodzi o grudzień, bo przynajmniej raz w tygodniu, głównie z uwagi na to, że ta rotacja komponentów jest duża, a chciałbym, żeby każdy z Was miał szansę do końca roku kupić swój wymarzony komputer. Tym bardziej, że dużo osób zadaje pytania mi prywatnie na maila, jaki komputer, w jakiej cenie i tak dalej. Więc pamiętajcie, że co tydzień, przynajmniej co tydzień, będziecie mogli znaleźć najświeższą wersję właśnie komputerów. <clears throat> O Boże, <laughs> polecanych tutaj na Geeks. A ja się odmeldowuję, życzę Wam wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia, wieczoru, wieczora, poranka, czy kiedy tam ten materiał oglądacie i widzimy się już prawdopodobnie za chwilę w moim codziennym shortsie, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale w grudniu codziennie rano o 8 dodaję nowego shorta na kanał z czymś. Więc polecam sobie zasubskrybować, zaobserwować, bo do pośmiania, do dowiedzenia się czegoś fajnego. Takie tam. No.
You made the flower in me bloom.
Na razie.
Used to be afraid of everything, but now there's no more fear. Yeah, I used to let nobody in and hide my.